Hej, hej, cześć, z tej strony Docentus, witam na moim świecie. Dzisiaj bierzemy się za posterunek policji. W dalszym ciągu powoli sobie tutaj wykańczamy go. Także... O, już słyszę moich więźniów nawet. Są na miejscu, nikt nie uciekł. Bardzo fajnie. Teraz tak, moi drodzy, tutaj mamy to praktycznie skończone. Natomiast nad jedną rzeczą jeszcze się zastanawiałem, ponieważ napisał mi Bartek, żeby dać kamery w areszcie. Nie wiem, czy mu chodziło o, czy w celach dać, ale w celach to raczej nie ma kamer. Jednak ta odrobina prywatności powinna być, ale myślę, że jakbym dał kamery na przykład tu, to nie takie proste. Dobra, dajmy. O, w ten sposób. Pod ostatnim odcinkiem Mikołaj wrzucił link do strony, gdzie właśnie są te komendy do tych głów, także to sobie zerknijcie, bo bardzo fajna. Ja nie miałem czasu za bardzo na to, żeby to zobaczyć, ale zaraz może tu damy coś takiego, tak. Ale myślę, że warto sobie zobaczyć, także zapraszam. Bardzo fajnie, że wrzucił, że chciało mu się poszukać. Ja nie miałem czasu za bardzo tego nawet jeszcze przeglądnąć, bo uwierzcie mi, jestem tak robotą zawalony, że w ogóle nie mam czasu na to, żeby do komputera podejść. No ale co? Wiecie co? Myślę, że dobrym rozwiązaniem to byłoby też, jakbyśmy te kamery umieścili. Ja wiem, że to teraz to są głośniki, a ja to później zmienię. Ale zobaczcie, jakby to wyglądało, jakbyśmy dali tutaj na przykład na zewnątrz budynku coś takiego. No moim zdaniem może to wyglądać całkiem nieźle, patrzcie. Nie no, fajnie, super. Także tutaj, o, jeszcze tutaj może damy. Nie chcę, żeby tego było za dużo, ale o, jakbym dał tak. I na przykład tu. I drugą też bym dał tutaj. Przypuśćmy, patrzyłaby o tak.
Nie no, świetne, świetnie, naokoło wszystko jest monitorowane. Także ten pomysł z tymi kamerami... Czekajcie, jak dam trochę tak, o. Pomysł z tymi kamerami świetny, moim zdaniem. Bardzo fajnie to wygląda. Damy jedną jeszcze może tu, co by nam patrzyła w tę stronę. O. No i mamy wszystko, super. Nie wiem, napiszcie, jak się wam to podoba, bo jak dla mnie okej. Te głośniki nawet fajnie wyglądają, też jak kamery. Mogą być. Dobra, moi drodzy, dzisiaj to, co mam dla was zaplanowane, co chcę zrobić, to zrobimy sobie toaletę taką publiczną. Przejdziemy sobie tutaj troszkę wyżej, na górę. Oświetlmy tutaj może, żebyście troszkę widzieli. I teraz tak. Dobrze, zobaczmy, co my tu mamy. Zmieńmy czas może. Jeden z moich widzów pisał, że można ustawić taką komendę, która ustawi nam czas w jednym stałym poziomie. Ja o tym wiem, moi drodzy, ale nie chcę też, bo no, lubię jednak jak jest wschód, słońce, zachód. Ja wiem, że to później można włączyć, ale dla mnie nie problem zmienić. I teraz tak, jedną rzecz, którą będziemy musieli zrobić, bo zauważcie, na tej całej powierzchni tu chcę zrobić taką publiczną toaletę, która będzie dzielona na toaletę męską i toaletę damską. I tu będzie jedno wejście i drugie, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu będzie wejście. Tak. Tu będą dwa wejścia. Dobrze myślę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Może jeszcze zrobimy tak, że wejścia będą tu. A jak to wygląda mi z tym? Aha. Wejście musimy zrobić tu jednak, co? Żeby to ładnie wyglądało. Dobra, najpierw pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, musimy zrobić tu symetrię, czyli tak samo przełożyć te nasze okno, bo niestety tu symetrii nie ma, no ale w tej chwili oto właśnie zrobimy, czyli potrzebujemy tak, żeby było tak samo jak z tamtej strony. Przeniesiemy sobie o to, tutaj teraz zrobimy tak i to okno jeszcze też przeniesiemy o jedno, tak żeby to było dwa i będzie okienko.
I tak. Ja wam powiem, o co mi dokładnie chodzi. Ma być coś takiego, bo tu będzie dzielenie naszej... Aha, no dobra. Tu będzie dzielenie naszej... O, patrzcie, zrobimy to tak. Tu będzie dzielenie naszej łazienki. I chodzi o to, żebyśmy mieli dokładnie... A jeszcze tutaj zrobimy, możecie już tutaj nic nie widzieć, dlatego ja tu postawię może tak raz, dwa, trzy. Na czwartym, o, zróbmy coś takiego. I tu raz, dwa, trzy, cztery. Czy na piątym? Trzy. Zróbmy trzy, dobra. Powinno nam starczyć. Nie wiem, czy to słychać, gdzieś straż pożarna jeździ. Jest tak gorąco, że nie wiem, chyba wszystko się pali. Aha. To może jeszcze wyrzućmy. I teraz tak, moi drodzy. Zrobimy sobie coś takiego. Weźmiemy lód. Gdzie mam taki zwykły lód? I ten lód będzie nam tutaj jako nasze wielkie takie lustro w łazience służył. Chociaż wiecie co, teraz tak się zastanawiam. Jednak potrzebowałbym wejście tutaj zrobić i tutaj rząd z umywalkami będzie. Nawet tak to bym zrobił. Ale te schody teraz mi przeszkadzają nieco. Zobaczcie, wejście tutaj byśmy zrobili. Zaraz, zaraz to jakoś ogarniemy. Spokojnie, spokojnie. Tutaj też myślę, że możemy to zasłonić w ten sposób. By, o, takie podwójne było tylko lusterko. Dobra, co z tymi schodami tutaj? Gdybyśmy chociażby tutaj o jeden to zmniejszyli. Już wam mówię, o co mi chodzi. Czyli to wyrzucimy sobie. Robimy tak, przypuśćmy. I teraz te nasze schody byśmy zaczęli robić odtąd. Zobaczmy, czy nam to... Myślę, że nie powinno to utrudnić jakoś zejścia specjalnie. No ale zaraz zobaczymy. Myślę, że nie powinno być problemu.
No nie powinno być. O, mamy tutaj dwa jeszcze najwyżej do przejścia. Ok, dobra. Tym będziemy się później jeszcze zajmować. Mamy tutaj jedno wejście. Mamy tu drugie wejście. O to mi chodziło właśnie. I teraz tak, moi drodzy. Kolejną rzeczą, którą... Popatrzcie, to wygląda w tej chwili jak lustro. Także jak przechodzę, obracam się, tak jakby to się odbijało tam. I dlatego teraz musimy zrobić wszystko tak samo, żeby to wyglądało. Będę teraz tak z dwóch stron to samo robił. Zawsze będę teraz robił to samo. Patrzcie, żeby to wyglądało identycznie, symetrycznie, czyli weźmy, przypuśćmy sobie jakiś lej. Ten lej sobie wstawmy tu i tu, nie? Weźmy dźwignię, dajmy tu jedną i tu jedną. Czyli dwa takie kurki. Z tej strony robimy dokładnie to samo. Czyli najpierw lej, tu i tu. No i teraz dźwignia. Tu i tu. I popatrzcie, jak to się ładnie nam odbija. Super. Teraz możemy zrobić jeszcze coś, żeby tu tak troszkę jakiegoś szczegółu nadać. To zróbmy tu wszędzie, o, tu chyba z lejem shiftem, wszędzie zrobimy sobie tabliczki. Czyli taki prosty blat będzie, o. I z drugiej strony to samo. Czyli lecimy tu z tabliczkami. Moi drodzy, pytacie też mnie, czemu nie przejdę na wersję 1.8. Dużo tam jest różnego rodzaju nowych itemów, prawda? Ja bym chętnie przeszedł już dawno, tylko ja mam problem ze sterownikiem graficznym, bo firma HP stwierdziła, że nie będzie starych laptopów wspierała nowymi sterownikami, bo po co? Niech sobie człowiek kupi nowy. Mimo tego, że mój komputer jest jeszcze w miarę na tyle, to jeszcze tak naokoło przejedźcie, może to będzie taki nasz klosz, nasze oświetlenie. No, po prostu no nie ma sterowników i nie wiem, w ogóle na tej wersji 1.7 z 50 shaderów, które w ogóle testowałem, tylko ZUS mi działa i to tylko jedna wersja i tyle, nie? A natomiast u mnie generalnie jak chcę zrobić coś takiego, że trochę na tych cieniach wam pokazuję i to jest już jakiś tam element. Może tu i tu damy jakiegoś kwiatka, ale dajmy tego samego z jednej i z drugiej strony. Może czerwony tulipan.
No i te cienie to wiecie, to ja pokazuję na końcu zawsze i tak chcę, żeby te moje filmy wyglądały, dlatego jeszcze nie przechodzę. Może coś się zmieni, może coś mi się uda zrobić, żeby to działało, nie wiem. I popatrzcie, teraz się patrzymy. O, i kwiatka nawet widać, nie? Super. Także na wersję 1.8 przejdę, moi drodzy, tylko jak będę mógł. No na razie nie mogę i obawiam się, że kurczę, że nie będzie to najwcześniej, bo próbowałem już nie raz. No ale trudno. Weźmy sobie teraz tak, jasno niebieską wełnę. I moi drodzy, tak, no to okno nam troszkę tutaj szpeci. Bywa, ale my musimy sobie zrobić taką ścianę tutaj 3 i tu 3 po środku. I tutaj damy jeszcze jeden. Tutaj zrobimy, o, takie nie do końca, no to będą takie kabiny. O, takie kabiny tutaj toaletowe. No niestety ta ściana tutaj nam troszkę może i szpeci. Znaczy ściana, to okno. Nie jest może to też symetrycznie jakoś, ale no trudno, musimy sobie z tym jakoś poradzić. Tutaj dajmy może też jakiegoś kwiatka. Zawsze to jakieś dodatkowe elementy. Może dajmy taki. Bach, tutaj damy. Tutaj będą drzwi, zaraz wstawimy, ale idziemy od razu z tej strony zrobić to samo, nie? Czyli tu po środku znowu dajemy na 3. Tak, tu dajemy 1 i tu robimy takie wejście na jedną kabinę i wejście na drugą kabinę. Pach. Tu damy kwiatka, żeby przyjemnie i sympatycznie tutaj było. I patrzcie, no ładnie, ładnie to wygląda. Teraz jeszcze jedną rzecz zrobimy sobie. Weźmiemy tutaj jeszcze, o, może tutaj. No to jest takie puste miejsce. Damy tutaj kwiata i damy też tutaj kwiata. Orchidea. Czemu nie? Ładnie będzie wyglądała tu i tu. Dobra, i idziemy z tej strony, zrobimy to samo. Wiecie, ja robię, tak przechodzę od razu, żeby nie zapomnieć i te same rzeczy powkładać, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy w momencie, kiedy sobie patrzymy przez te nasze lustro, mam to samo odbicie, nie? Naprawdę to super wygląda, no zobaczcie. Teraz tak, oczywiście bierzemy jakieś drzwiczki.
I zróbmy tu jedne drzwi, drugie drzwi i kibel. Kibel zrobimy z... Może jakiś tam nieskomplikowany. Weźmiemy kwarcową płytkę po prostu. Wbijmy ją tu. Przyłóżmy to metalową płytką. Pach. Do tego na pewno damy tutaj jakąś szczotę do kibelka. No i standardowo papier toaletowy. Dajmy może tu. Pewnie. Czyli tak, przycisk. Przycisk tu. I jeszcze możemy ten papier zrobić na przykład kwarcowa kolumna. Tutaj sobie zróbmy. O. Obróćmy i jest. No i kibelek jest tu w pełni już zrobiony. Z tej strony to samo. Już wywaliłem tą płytkę, ale już to naprawiam. Czyli tak było. Tak, tak, tak. Nie, z tej strony dajmy tu może. A tutaj damy nasz papier, nie? I z drugiej strony musimy zrobić dokładnie to samo, że jak drzwi będą otwarte, żeby było tak samo tu nam widać, czyli zaczniemy drzwi, otwieramy. No i to samo, czyli tutaj już nic szczególnego, tak? I teraz patrzcie, tak. Dobra, papier z tej strony był, czyli tutaj damy papier toaletowy. Gdzie ten bloczek? Tutaj mamy. Tutaj wrzucimy szczotę do kibla i to samo z tej strony. Tak, tak. Czyli to są takie elementy, które się nam powtarzają. Już widzę, z tej strony był papier. Czy na przykład najpierw przycisk możecie sobie dać, jak wam nie wychodzi. Pach. Jeżeli chodzi o minigry, bo też pytacie, czy nagram. Moi drodzy, mogę nagrywać takie rzeczy. Czemu by nie? Mógłbym nagrywać, chociaż ja nie jestem fanem za bardzo. Tutaj sobie też to naprawcie. Też drzwi. Pam. I tu drzwi. Pam. Ja nie jestem fanem takich minigier. Myślę, że no, No nie lubię po prostu. No, też lubię budować, natomiast no jakoś tak nie czuję się w tym za dobrze. Nie sprawia mi to tyle frajdy, ale jest tego mnóstwo na YouTubie, także możecie sobie u kogoś innego zawsze też poglądać. Ja raczej nie będę nagrywał, tym bardziej, że mam ograniczoną ilość czasu i musiałbym ten czas po prostu... To możemy jakieś też drzewko wrzucić sobie, na przykład o tropikalną sadzonkę. No i ten czas bym musiał oczywiście, nie wiem, któreś odcinki bym musiał poświęcić, przypuśćmy, o, nie byłoby tego odcinka, byłaby minigra. Bo naprawdę ja dość dużo tutaj wkładam, żeby te odcinki tutaj były. Przejdziemy, przejdziemy. Dużo energii, no bo ja to gdzieś tam muszę... To nie jest tak, że ja włączam nagrywanie i tak. Wiele, na przykład pojazdy jak robię, to muszę to zaprojektować i dopiero dla was robię poradnik, także to troszkę trwa. No i tak nie chcę rezygnować z tych serii pojazdów, z serii budowy, tylko dlatego, żeby jakieś tam minigry nagrywać. Może ktoś to lubi, owszem, może by się fajnie oglądało, ale póki nie mam czasu, to po prostu nie będę. Moi drodzy, no na dzisiaj myślę, że wystarczy. Publiczna toaleta jest zrobiona. Także udostępniajcie, łapkujcie. No i co, komentujcie, jak się wam podoba. Trzymajcie się, do następnego. Na razie, pa pa.